Ja akurat tankuję na Shellu. Ekolodzy nie lubią Shella, bo Shell to hell. To jest takie hasło, oni faktycznie tam kolonialną politykę prowadzą w tych biednych krajach, ale niestety paliwo mają najlepsze w Polsce, chociaż wszyscy sobie tam żartują generalnie, że wszystkie paliwo na wszystkich stacjach w Polsce i tak jest z jednej rafinerii, z Orlenu, tylko niektóre koncerny dodają pewne dodatki. Tam chyba jedyne paliwo, które z Niemiec jest sprowadzane, to Shell Power Racing, jest takie paliwo 99 oktanów, wyścigowe, najdroższe chyba w Polsce, bo tam kosztuje złotówkę więcej niż normalne paliwo. Niby samochód lepiej wtedy przyspiesza. Niektórzy mówią, że też niszczy silniki, nie? Jak jest bardziej wydajne, lepiej spokojniej, bez wysiłku, nie zmuszać tam nie przepracowywać się, to człowiek się mniej niszczy, ale jak Krzysiek się oszczędzał, to i tak się tak zniszczył, bo się nie ruszał. A w życiu warto się poruszać, bo ruszanie to jest dobra sprawa. Relaks, kondycja fizyczna i w ogóle dużo przyjemności jest z ruszania. Że warto się ruszać, a jak wiadomo, wegetarianizm wzmacnia organizm. A kobiety na przykład wolą w ogóle ludzi, którzy nie jedzą mięsa, bo pachną jak kwiatki, jak owoce, ładnie, a nie trupią mięsem, kaszanką, tłuszczem i tak dalej, smalcem, baleronem i w ogóle są seksowni, nie są za chudzi, anemiczni, bo mięso też odchudza, bo nie ma witamin, a z drugiej strony ludzie, którzy jedzą mięso, są wiecznie głodni, więc często są też, mają nadwagę. Tak jak mówię, generalnie przy porównywalnym wzroście przeciętny mięsożerca w moim wieku waży ze 120 kg. Upasiony na tych różnych dodatkach, bo mięso w przeciwieństwie do żywności wegetariańskiej ma te różne dodatki, jak na przykład sztuczne hormony wzrostu, antybiotyki, konserwanty, azotyny, azotany, pozostałości pestycydów, środków ochrony roślin, różnych trucizn, bo jak wiecie, mięso, jak nie byłoby chemicznie zakonserwowane, to tak jak każdy trup bardzo szybko gnije, rozkłada się, śmierdzi. Więc żeby je sprzedać, to niestety je trzeba mocno chemicznie tam konserwować, nie? Jedzenie roślinne jest prostsze, zdrowsze, ma witaminy. No jest ten słynny przykład marynarzy, którzy tam jak kazali płynąć w rejs i mieli na koniec już tylko suszone mięso, to wypadały im zęby, szkorbut, Gniły wargi, tracili wzrok i tak dalej, nie? Bo po prostu mięso nie ma żadnych witamin. Uratowały ich wtedy cytryny, sok z cytryn. Jako taki właśnie źródło witamin. Także ludzie w raju byli wegetarianami, nie jedli mięsa, nie zabijali zwierząt przecież i tak dalej, nie? A zabijanie zwierząt zaczęło się z upadkiem cywilizacji po potopie. Tak to było.